Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Bvolzor, oto jubileuszowy 90. odcinek z Dragon Age Początek. W dzisiejszym odcinku skonfrontujemy się w zasadzie z kryminalistą, jak i bardzo zamożnym i wpływowym człowiekiem w Fereldenie, obecnym Arlem Denerim, jak i osobą, która ma ogromne wpływy i w innych miejscach, czyli Arlem Rendonem Howem. W tym celu musimy udać się do lochów, aby go odnaleźć. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko. Mam nadzieję, że będę w stanie pułapkę rozbroić.
Look there, a cunning
Mogę.
trap.
Okej, udało się. To bardzo dobrze, bo jest to bardzo nieprzyjemna pułapka,
Be wary.
która by nas znacznie spowolniła. Całe szczęście nie daliśmy jej szansy zadziałać.
As you say.
Więc powinno pójść już bez żadnego problemu.
Now we get our hands dirty.
Let's grab some glory.
Stop your drooling and save some dignity.
I think we work well together.
Cóż, nie mieli żadnych szans. Ci ludzie tutaj właśnie tak zwanej żmii, czyli oczywiście Howe'a.
As you say.
W tym miejscu wiele więcej zrobić nie możemy. Czas ruszyć dalej. Przynajmniej kilka całkiem ciekawych walk może nas w tej lokacji czekać. Niekoniecznie łatwych. Więc może nawet puszczę Alistaira przodem. To jest miejsce akurat, które sobie przeszukam, gdyż jest tu sporo lutu.
As you say.
Niekoniecznie jakiegoś użytecznego bądź cokolwiek wartego. Ale nie uważam, żeby to była jakakolwiek przeszkoda, by to miejsce sobie przeszukać.
Yes, my friend.
Dobrze, Alistair, idziesz przodem.
Oh, great. And I wanted to stop for lunch, too.
Begin the onslaught.
Order shall be given!
Wow, powalił aż dwie osoby tym okrzykiem bojowym Mogren. Niesamowite. O kurde, aż tych sięgnąłem. Nieźle. O, czy ja tam widziałem maga? No niestety jako Morrigan nie mam rzeczy, jaką bym chciał mieć. Ale wciąż jest tu Alistair. Właśnie, Alistair. Alistair, który tym magiem się zajmie.
Let us do it quick.
A okej, przy okazji wszyscy mogą się udać tu gdzieś, a Alistair dalej będzie fokusować tym magiem.
So be it.
Żeby po prostu się wycofać. Do mniej otwartej przestrzeni. Okej, wszyscy już tu są? Są. W takim razie wszyscy się fokusują na maga, a ja oddalę się jeszcze troszeczkę dalej wraz z Morrigan. Morrigan, który zaraz użyje jednego zaklęcia. No właśnie, co nam zdecydowanie pomoże. Kurde, nie mogę żadnego trafić. Okej. No i dajemy ostatecznie radę. Dobra, Alistair drwi na mowę, co? Okej.
Too easy. You will learn to fear me.
Best be wary.
Let's have at it!
Dobrze, ostatecznie mimo że ta walka mogła być zdecydowanie trudniejsza, to jakoś się z nią uporaliśmy. Tamten gwardzista w ogóle skądś miał 7 suweren.
Shall be done.
Oczywiście nie zamierzam narzekać, że podzielił się nim ze mną.
It shall be done.
Mamy ich ponad 220, no. Co by nie mówić, pieniążków nam na koniec gry nie brakuje.
As you say.
Czy jest tu coś, co może pominąłem? Nie. No to w takim razie idziemy dalej. O, tu jest miejsce, w którym jest jedna postać, którą wypada znaleźć, dzięki której zarobimy troszeczkę pieniążków za sprawą jego ojca. Tak więc trzeba się zająć jego prowcami i go po prostu tu uwolnić.
I am ready.
Wszystkich żeśmy powalili podwójnie w zasadzie. Jeszcze ogłuszeni, jeszcze raz ogłuszenie, co by nie mówić, idzie bezbłędnie z nimi. W ogóle miałem wyuczone skoro na ostrze. Już naprawiam ten błąd.
Leave me here.
I shall do it.
Get me out of here!
No i mamy Oswyna, który jest synem Bana Zigarda i Smoczego Szczytu, którego mieliśmy okazję podsłuchać trochę w tawernie pod nienawartym szlachcicem.
Don't leave me here. Get me out of here! That's an order!
Spokojnie, zaraz ci pomogę, tylko rozdam poziom mojemu drogiemu przyjacielowi Ogrynowi. Wszystko w siłę.
No i w zasadzie pójdziemy sobie u niego po doskonałe ciosy, które sprawią, że w zasadzie nie będzie ani razu w zasadzie chybiał.
That's what I like to see.
Domyśliłem się, że coś się spodoba Oghren.
Was this supposed to be a lesson? Did my father think it funny to leave me for so long before sending you?
Jeśli twym ojcem nie jest Tarlimon, to nie, nie przysłał mnie.
You move in august company, stranger. I am Oswin, son of Bann Sigurd, of the Dragon's Peak Bannorn. If you aren't one of our soldiers, pray tell me, who should I be thanking for my rescue?
Jestem Tiro i przybywam w imieniu prawowitego króla Alistaira.
Maric's bastard. Then I need not question why you're here, for your friend's claim to the throne is the greatest threat to Loghain's regime. You have my heartfelt gratitude. And I assume the gratitude of the entire Dragon's Peak Bannorn. If my father sent no one after me, I can only assume that he does not yet know the true colors of the snakes he is allied with. But if you talk to him, I'm certain he would offer you any reward you might ask.
Czy twój ojciec byłby w stanie opowiedzieć się podczas zjazdu przeciwko Loghainowi MacTirowi?
Then there is a Landsmeet after all. Howe said the Arl of Redcliffe was dead and the Landsmeet called off. I swear, if there be any forum to speak out against Loghain, my father will be there. Now, please, I must try to get to him. I cannot see the last of this place too soon.
No, nie dziwi mnie to. Udroczony szlachcic, mam nowe zadanie, dzięki któremu zarobimy jeszcze więcej pieniążków. Oczywiście też pomogliśmy z dobroci serca, co by nie mówić, i dzięki temu mamy kolejnego towarzysza, sprzymierzeńca w zasadzie w tej batalii przeciwko Loghainowi. I swoją drogą jest system na tym zjaździe możnych właśnie punktów. Musimy mieć jakąś ilość punktów, żeby Loghaina pokonać. To, czy nam się uda, to będziemy wiedzieć po głosie ostatniego szlachcica. No i my zapewniliśmy sobie jeszcze jeden głos, a dokładnie pomagając krukom, pomagając temu porwanemu dziecku, tam zajmując się jego po prostu porywaczami. Zaskarbiliśmy sobie dozgonną wdzięczność jednego z lordów, o którym w zasadzie nic nie wiemy, poza tym, że dzięki temu opowie się po naszej stronie w trakcie zjazdu możnych. A to skubani zdążyli, ale strzały rozproszone. Ja też mam jeden, przynajmniej.
Now we get our hands dirty.
No dobra, zajmujemy się tymi gwardzistami, nie są jakimś większym problemem.
Ej proszę, level ma nasz piesio, któremu nie mamy już też w sumie w jakie to atrybuty iść, znaczy atrybuty tak, bo będziemy dalej sobie zwiększać. Miałem na myśli talenty. Oczywiście, kolejny tam miał suweren i klatkę. Nie mój awans, tylko awans czego piesia, który naprawdę dobrze wygląda i w zasadzie jest zdecydowanie większą pomocą dla nas, aniżeli ktokolwiek mógł się spodziewać. Zabił aż 400. No nieźle. Dobrze, tutaj jest trochę rzeczy, w końcu znajdujemy Rexela, no i mamy Sorisa, czyli potencjalnie naszego kuzyna, jakbyśmy zaczynali jako miejski elf.
They said to retreat. The horn sounded and we turned, and then the screams. We rode and they screamed and screamed and...
O jakim odwrocie mówisz? Byłeś pod Ostagarem?
Mother, can you smell the blood? They said it was only Darkspawn. But we ate them too. They died, and we left them. In the swamp. The witch. The witch!
He's obviously mad. I don't think you'll get anything more out of him.
Jesteś już wolny, idź w bezpieczne miejsce.
Safe? Is there a safe? Perhaps next door.
Dzięki temu zrobiliśmy kolejne z zadań pobocznych. Okazuje się, że Rexel cały czas był więziony w posiadłości Arla Denerim. No i swoją drogą w całkiem ciekawym towarzystwie, bo chyba to jest jego były towarzysz. No i proszę, mamy Sorisa.
What month is it? Are you some enemy of Arl Urien's? Please, I feel like I've spent half my life down here.
Arl Urien zmarł wiele miesięcy temu.
Dead. Then who's ruling? His son, Vaughn, he struck me down and I woke up here. People were so angry, they were thinking of petitioning the king.
Król także nie żyje, w jego pałacu rządzi teraz Loghain.
There have been many changes since they caught me. I need to find out what happened. I need to get home, or flee the city. I thank you for your aid, stranger. I wish I had more than gratitude to offer.
Czasem tak po prostu bywa.
Dobrze, pomogliśmy Solisowi, co za tym idzie, Shani raz pozna w obcowisku, że to właśnie my mu pomogliśmy i będzie zwracała się po chwili do nas zdecydowanie bardziej życzliwie. Mam tu jeszcze jeden kuferek i kolejną na sprzedaż. No i to, na co wszyscy czekaliśmy. Czas na naszą konfrontację z Arlem Rendonem Howem.
Well, well, the Grey Warden. I must say I'm surprised Eamon would condone you invading my castle and murdering my men. Is he losing faith in the persuasive powers of his landsmeet?
<laughs> Przyszedłem po Anorę.
<laughs> The traitorous bitch has you under her thumb. Anora does love games. I'm surprised she'd play with the likes of you. You should have left when you had the chance, Warden. Slunk off to the Anderfels to hide with the rest of your kind. This landsmeet is a farce. Loghain will triumph, and you will die.
Obawiam się, że trochę inaczej to będzie wyglądało. Ale spokojnie, już się wami zajmujemy. Alistair, zajmij się może magiem, co? Jednym. Tutaj możesz zająć się drugim. Ale Howe pada, o Jezu, jaki wstyd. To ma być elitarny boss? O, został ostatecznie ustrzelony z mojej kuszy.
Come, let us end this. Make her spit on you. I deserved more.
A, wiesz, chłopie, po tym, co tutaj takiego robiłeś, to naprawdę w to wątpię. Byłeś graczem świetnym, ale też bardzo okrutnym i niezbyt lubianym. Wątpię, by ktokolwiek za tobą tęsknił, może poza Natanielem, ale to tylko na chwilę, póki nie pozna w zasadzie, kim ty tak naprawdę byłeś. O, kogo my tutaj mamy? Urien!
Sorry, Von Candles. No tak.
Who's there? Stay away. You can't do this to me. I'll have you all flayed. I'm the Arl of Denerim.
Jasne, a ja jestem królem Antivy.
I'm Vaughn Kendals, heir to the Arling of Denerim, it's true. Too many of our troops were lost at Ostagar. When the riot started, Howe came with men to reinforce the garrison here. Or that's what he claimed. As soon as I let him into the palace, he threw me in here. One more victim of the Elven uprising, he said. Let me out of here. I'll do anything.
To skłoniło elfy do rozpoczęcia powstania.
You know how elves are. Every now and then they start to think they're people, and you have to put them back in their proper place.
Wiesz co? Nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek ze społeczności Denerim czy Fereldenu za tobą tęsknił. Myślę, że możesz tu zostać.
What? Come back! When I get out of here, I'll find you, you bastard.
Mogę go jeszcze trochę podrażnić? Ja sprawdźmy.
You stubby little ass! You stubby little ass!
Nie, a szkoda. Mamy Imrika.
Maker, have mercy on your faithful servant. Grant me a place at your side. Grant me the cleansing flames.
As you say.
Andraste, Bride of the Maker, have mercy on me. Alfstanna, is that you, little sister? No, I don't know you, do I? Are you real?
Nic ci nie jest.
Alfstanna? I don't know. Where is my sister? Have you seen her? I'm Ermenric, Knight Lieutenant of the Denerim Chantry. You aren't one of the Teyrn's men?
He sounds like he's in lyrium withdrawal. He's got all the signs, confusion, weepiness. He probably doesn't even know what he's saying. If the Grand Cleric knew he were in here, she'd be spitting hot coals. Nobles don't have authority over Templars.
I failed in my duties, Maker. Forgive me. I failed, and there's no telling what he's done.
Jesteś templariuszem?
Alfstanna is a far better man than I would have been, but I don't remember how I came to be here. The Maleficar. He had turned blood magic upon Templars and Circle mages to escape from his tower. Near Redcliffe, I cornered him, but the Teyrn's men took him from me and brought me here.
Chyba dobrze wiemy, o jakiego maga chodzi. Chyba o tego, którego sami uwolniliśmy i ostatecznie ten mag się odkupił i pomagał uchodźcom, a dokładnie chyba chodzi o Jovana, czyż nie?
Yes, he destroyed his phylactery. We were spread out, trying to find him.
I was alone. You are real, aren't you? My dreams are so strange now. Please, if you're not a dream, help me.
Co mam zrobić?
Give this ring to my sister, Alfstanna. Tell her. Tell her I'm sorry. Please, ask her to pray for me.
Tak zrobimy. Dobra, w tym miejscu to było na tyle. Będziemy mieli w końcu o czym porozmawiać z szlachcicami w karczmie pod nienawartym szlachcicem. Swoją drogą niedługo trzeba w końcu porozmawiać z Izabelą i myślę, że to się zrobi. Tylko problem jest niestety taki, jakim dobrze wiecie, a dokładnie jest ona zbagowana i ostatecznie tego nie naprawiłem.
Very well.
Więc niestety ta rozmowa może być trochę przerażająca.
Shall be done.
Jak mogłem jak nie przeszukać jakiegoś gwardzisty? To jest wstyd. Dobrze, w końcu uwolnimy właśnie Anorę, czyli królową Fereldenu.
My thanks.
Dlaczego jesteś tak ubrana?
Because there are two sorts of people in this house. Those loyal to Howe, and those loyal to me. If Howe's people find me, I'll be killed. And my people will insist on escorting me back to the palace, where my father may also have me killed.
No tak, faktycznie skomplikowana sprawa. Ale co by nie mówić, nie byłaś tu trzymana jak więzień, bo jest w całkiem dobrych warunkach. No, zrobię sobie twardy zapis tak po prostu. Proszę, 50. godzina rozgrywki niemal. Mamy Kotrien i bardzo, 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 bardzo dużo ludzi Loghaina.
Warden, in the name of the Regent, I am placing you under arrest for the murder of Rendon Howe and his men-at-arms. Surrender, and you may be shown mercy.
No tak. Generalnie w tej walce moglibyśmy walczyć, pewnie nawet byśmy wygraliśmy, choć nie bez problemów. Ale ja z pewnych względów, które pokażę, które zobaczycie na tym odcinku, nie zamierzam tego robić. To jest trochę może wbrew naszemu krasnoluda, który raczej nie dałby się po raz drugi pojmać do niewoli. Ale tutaj po prostu uznał, że chyba dość tej rzezi ludzi, którzy w zasadzie tylko robią swoją robotę. Ustąpię, nie znasz całej historii.
Why stop now? Cauthrien is all that stands between us and freedom.
Are you sure this is what you wish?
Zabijając ich, tylko wzmocnimy kłamstwa, jakie rozpowiada o mnie Loghain.
I'm surprised this ended peacefully. Bring the wardens. Loghain doesn't care about the rest.
No tak, kto by pomyślał.
Eamon, we have a problem.
We have more than one, I think.
Calm down. What has happened?
The wardens have been captured.
What? How could this happen?
Never mind that. The question is how to free him.
Surely you mean them, Your Highness. We need Alistair too.
Yes, of course, I meant Alistair too.
I know where they are. The Grey Warden is in possession of a ring that allows me to locate him. Getting to him, however, is quite something else.
No właśnie, pamiętacie pierścień, co dała nam Morrigan? Mamy go na sobie i dzięki temu właśnie dobrze wiedzą, gdzie jesteśmy. A to fajny smaczek, czyż nie? Jest powodów, dla których dam się aresztować. Drugim będzie oczywiście epicka ucieczka, którą będziemy świadkiem w kolejnym odcinku. Swoją drogą niestety tamten NPC wyglądał naprawdę bardzo podobnie do... Jezu, jak się nazywała ta postać? Bardzo lubiana z początku tego człowieka szlachcica. Niestety zapomniałem, jak się nazywa. O, Sir Gilmore, no tak. Ale mogliby nas przynajmniej ubrać.
Oh, you're awake. I was starting to worry.
No ostatnio spędzam zdecydowanie za dużo czasu w więzieniach.
<laughs> Join the Grey Wardens. See the sights from the floors of the best prisons in the land.
<laughs>
It's not much of a recruitment slogan, is it?
Tam, nie brzmi to źle. Zabierajmy się stąd.
I hope you have a plan.
Oj, mam plan, zobaczysz. Ogry nie zgadza się minus 5, przepraszam przyjacielu. Spokojnie, nic nam nie grozi. Dobrze, wielką ucieczką zajmiemy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.